Open Mind. Otwórz się na wiedzę.
Odcinek 10. Wypalenie zawodowe i walka ze stresem.
Witajcie. Zgłębimy dziś materiały dotyczące zdrowia psychicznego, unikania stresu, no i zapobiegania wypaleniu. Chcemy wyciągnąć z tych źródeł, wiecie, takie praktyczne strategie. Coś, co pomoże złapać równowagę między pracą a życiem. Zaczynajmy analizę.
Tak, zacznijmy może od podstaw, bo zdrowie psychiczne to nie jest tylko, że nie jesteśmy chorzy, prawda? To raczej stan takiej wewnętrznej równowagi, no i umiejętność radzenia sobie z tym, co życie przynosi. A wypalenie zawodowe? No cóż, to właściwie przeciwieństwo. Stan wyczerpania. Często przez długotrwały stres.
Właśnie.
I brak tej równowagi, no to prosta droga do napięcia i, no właśnie, ryzyka wypalenia.
Czytając te źródła, uderzyło mnie, jak często pewne objawy się powtarzają. To nie tylko zmęczenie, takie chroniczne, ale też, cynizm wobec pracy, spadek efektywności, kłopoty ze snem. Autorzy tych tekstów kładą chyba ogromny nacisk na to, żeby w ogóle do tego nie dopuścić, prawda?
Dokładnie tak, profilaktyka jest tu kluczowa. I źródła podają konkretne kroki. Po pierwsze, świadome granice. Przykład. No, chociażby wyłączanie maila służbowego po godzinach. Konsekwentnie.
Niby proste, a takie trudne czasem.
No właśnie. Dalej urozmaicanie zadań. Żeby nie wpaść w monotonię, która, wiesz, wysysa energię. No i bardzo ważne są rytuały odpoczynku. Nawet takie krótkie przerwy, 5 minut co godzinę, jak w technice Pomodoro.
Aha.
Albo krótki spacer, powiedzmy co półtorej godziny. To naprawdę działa. No i urlopy. Prawdziwe urlopy, bez zaglądania do maila co chwilę.
Okej, to jest prewencja. A co jeśli stres już jest? Na co dzień? Z tych tekstów wynika, że kluczem jest świadoma organizacja dnia. To brzmi logicznie, ale jak to w praktyce wygląda?
Ta organizacja to, powiedzmy, kilka elementów. Sugeruje się często poranny rytuał. Coś spokojnego, wiesz, parę minut medytacji, może rozciąganie, albo po prostu chwila na zaplanowanie dnia. Bez pośpiechu.
Mhm.
Potem, co ważne, priorytety. Skupić się rano na dwóch, trzech kluczowych zadaniach, nie rozpraszać się.
Zamiast skakać po 10 rzeczach na raz.
Dokładnie. W ciągu dnia świadome przerwy, może właśnie z ćwiczeniem relaksacyjnym. A wieczorem rutyna wyciszająca, czyli na przykład odłożyć elektronikę na godzinę przed snem, może krótka refleksja nad dniem.
A propos tych ćwiczeń relaksacyjnych, w materiałach są konkretne techniki. Brzmią obiecująco i prosto. Jak one działają?
Wiesz, co są zaskakująco skuteczne? Pierwsza, często polecana, to oddech 4-7-8. Wdech nosem liczysz do 4, zatrzymujesz na 7 i powoli wydychasz ustami, licząc do 8.
4, 7, 8?
Tak. Cztery takie powtórzenia potrafią naprawdę szybko uspokoić. A druga to progresywne rozluźnianie mięśni, czyli napinamy na 5 sekund i rozluźniamy na 5 sekund kolejne grupy mięśni, od stóp aż po twarz. To pomaga poczuć i uwolnić fizyczne napięcie.
Okej, to mamy ciało. Ale przecież stres siedzi też w głowie. Źródła wskazują też na metody psychologiczne. Co tam ciekawego znaleźliśmy?
Tak, ten aspekt psychologiczny jest równie ważny. Jedna z technik to reframing, czyli zmiana perspektywy. Zamiast myśleć problem, myślisz wyzwanie. Coś, z czego można się czegoś nauczyć.
Zmiana nastawienia.
Tak. Inna rzecz to komunikaty ja, mówienie o swoich uczuciach. Czuję napięcie, gdy, zamiast od razu oskarżać, wiesz, bo ty zawsze. Jest też mindfulness, czyli uważność. Choćby przez 5 minut zeskanować swoje ciało, zauważyć, co się dzieje. No i prosty, ale myślę, że skuteczny dziennik wdzięczności. Wieczorem zapisać trzy rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni.
To wszystko pomaga radzić sobie ze stresem na bieżąco. Ale jak to wszystko połączyć z tym odwiecznym problemem godzenia pracy i życia prywatnego? To chyba jedno z głównych wyzwań, prawda?
Bez wątpienia. I autorzy podkreślają, że ten work-life balance to nie jest coś, co się samo dzieje. To kwestia świadomych wyborów.
Czyli trzeba to zaplanować.
Dokładnie. Aktywnie planować czas dla bliskich, na przykład wspólne posiłki, ale bez telefonów na stole. Znaleźć hobby, które nas wciąga i nie ma nic wspólnego z pracą.
Coś zupełnie innego.
Tak. Czasem pomaga też cyfrowy detoks. Weekend bez maila, bez social mediów. No i fundament, regularny sen. Optymalnie 7-8 godzin. Najlepiej o stałych porach.
Czy te analizowane teksty wspominają jeszcze o jakichś innych ważnych czynnikach? Takich budujących odporność?
Tak, jest kilka dodatkowych, ale istotnych spraw. Wsparcie społeczne, bardzo ważne. Mieć z kim pogadać, z bliskimi, a czasem może ze specjalistą. Dieta też ma znaczenie.
Aha.
Tak, źródła wskazują na wpływ na przykład kwasów omega-3 czy witamin B na nasz nastrój. Aktywność fizyczna, nawet krótki spacer obniża poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu. No i co ważne, rozsądek z używkami. Alkohol czy za dużo kawy mogą nasilać lęk.
Podsumowując, z tych materiałów wyłania się taki obraz, że dbanie o zdrowie psychiczne to nie jest jakaś jednorazowa akcja. To raczej ciągły proces, styl życia. Budowanie odporności małymi krokami, ale konsekwentnie.
Dokładnie. I może warto zostawić naszych słuchaczy z taką myślą do refleksji.
Zamiast rzucać się na wszystko naraz, jaka jedna mała zmiana spośród tych, o których mówiłyśmy, mogłaby przynieść największą korzyść? Taka, którą można by zacząć stosować konsekwentnie, już od dzisiaj.
Open Mind. Otwórz się na wiedzę.